Hej, witajcie kolejny raz na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was przegląd moich wszystkich produktów do ust. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do oglądania. A więc tak, pokażę Wam właśnie teraz moje wszystkie produkty do ust. Zrobię Wam też swatche. A więc zacznę może od pomadek. I tak, jeżeli chodzi o takie pomadki czerwone, to mam je dwie. I tak, mam tutaj jedną pomadkę ze Smashboxa. Ja już ją mam bardzo długo też. Jest to, ogólnie nie wiem jaki to jest odcień, bo nie mam już tutaj tej naklejki, ale ma ona taki kolor, naprawdę bardzo ładny, bardzo lubię y, tą pomadkę, no tylko po prostu nie używam jej za często. Czerwonego koloru nie używam za często i tak wiecie. I ma ona taki odcień. Naprawdę jest bardzo ładny i fajnie, bo ona się trzyma na ustach też. I tak, tutaj kolejnym, usta, kolejnym produktem mam tutaj taki, to jest taka płynna pomadka bardziej. Jest to Wibo Magic Pop Glitter Lipstick i jest to czerwona pomadka, taka, tak jak mówię, płynna i ona ma po sobie po prostu takie drobinki i naprawdę bardzo ładnie to wygląda na ustach i pisze, że y, ona zmienia się z matowej na metaliczną i też tak bardzo je, i też tak jest. Tylko co bym, co ja zawsze robię, to po prostu nakładam większą ilość produktu na usta, żeby ją po prostu, żeby je bardziej nawilżyć przed aplikacją tego produktu, ale ona właśnie zmienia się w taką matową i jest stała na ustach, także też się trzyma na ustach. Bardzo mi się ona też podoba, już Wam zrobię swatcha. Ma ona y, taki aplikator i tak jak mówię, że ona jest po prostu, ma w sobie takie drobinki i zmienia się w taką metaliczną. Ja też już mam bardzo długo ten produkt i ja go też dostałam. Mam nadzieję, że zauważycie, daje ona taki metaliczny, y, taki metaliczne wykończenie, jak zaschnie. Nie wiem, czy to zauważycie, ale tak jest. I jest ona czerwona, ale właśnie trochę ten taki metaliczny kolor wchodzi bardziej w taki fioletowy. Coś takiego. No naprawdę bardzo fajna pomadka taka i fajnie też się utrzymuje. I naprawdę jest ją troszkę ciężko zmazać. Także to też znak, że się trzyma. Także tyle, tylko mam dwa produkty do ust, jeżeli chodzi o takie kolory właśnie poza takimi nude'ami i brązami. I ogólnie tak jak mówię, że, wszyscy, że wszystkie y, produkty, które mam, to tak jak możecie widzieć, one po prostu są takie w kolorach nude.
Większość z nich, z nich. A więc zacznę może teraz od pomadek. I mam dosłownie tylko dwie pomadki. Ja ogólnie nie mam dużo produktów do ust, ale wiecie, nie używam na co dzień pomadek y, takich, y, takich, także mi to też dłużej zajmuje, żeby je zużyć. Ale mam tutaj taką pomadkę z Kiko. Jest ona w, jest to Velvet Passion Matte Lipstick i wygląda ona tak, bardzo mi się podobają y, właśnie pomadki z Kiko, nie jest już to moja pierwsza. I dosłownie zostało mi jej tylko tyle i mam ją też w projekcie Pan. Naprawdę bardzo fajna pomadka, bardzo fajny odcień taki y, nude. Fajne można też z tą pomadką robić y, takie kombo na ustach. I ona ma właśnie takie wykończenie matowe, ale nie jest to bardzo takie matowe, tak jak pisze Velvet Passion, y, bardziej takie velvetowe albo velvetowo-matowe, coś takiego. Y, bardzo lubię tą pomadkę. Taką y, ostatnią z moich pomadek, którą też sobie kupiłam, jest to pomadka z Catrice. Już Wam mówię, jest to, jest to odcień zero dwadzieścia Full of Strength, jest to Full Satin Nude Lipstick. Już Wam pokazuję. Jest to też oczywiście taki y, nude kolor. Mm, jak mi się podoba. Bardzo fajną ma konsystencję i Wam powiem, że ja nawet jej jeszcze nie aplikowałam na usta. Bardzo ładnie też pachnie i ma ona taki odcień. I zrobię jeszcze raz swatcha tej pomadki i zrobimy sobie porównanie. No ta z Kiko jest y, bardziej jaśniejsza jednak niż ta, ale ta też mi się bardzo podoba. Także tak, mam te dwie pomadki, a reszta to są po prostu y, konturówki i błyszczyki. Już Wam pokazuję. Może zaczniemy sobie od konturówek. I tak, mam tutaj taką konturówkę z Sheglam, Shein. Jest to po prostu takie duo. I jest to taka wykręcana y, konturówka. I po drugiej stronie mamy taką y, pomadkę wypełniającą. I jak widzicie, są one też w takim kolorze y, brązu. Już Wam pokażę ten y, odcień. Jest to naprawdę taki bardzo ciem, y, ciemny brąz. No, ciemniejszy od tamtych poprzednich. I te konturówki są w odcieniu, i to duo jest w odcieniu Warm Nutmeg. I tak jeszcze Wam pokażę jeszcze raz po prostu te odcienie. Także tak jak mówię, to jest taki y, ciemniejszy brąz. Rzadko go używam, bo tak jak mówię, jest właśnie bardziej taki ciemniejszy, ale to by była właśnie jedna z tych y, konturówek. A więc tak, kolejną konturówką, którą tutaj mam, jest to taka konturówka z Primarka w takim odcieniu, już Wam robię swatcha. Jest to konturówka taka wykręcana Pokażę Wam, jaki ma ona odcień. I ma ona taki odcień. Jest dość taka ciemna. Mm. Ale też ją bardzo y, lubię sobie obrysowywać usta i czasami właśnie sobie daję tą konturówkę i to na środek. Jakiś błyszczyk i naprawdę fajne kombo jest. Fajnie to wygląda, podoba mi się. I mam jeszcze dwie konturówki. I kolejną konturówką, którą mam, jest to jedna z moich ulubionych, tak jak możecie widzieć. Bardzo mało mi zostało. Jest to kredka z Revolution i miałam takie duo. Był do tego też taki błyszczyk, ale on już mi się dawno skończył i została mi właśnie ta konturówka. Bardzo lubię te konturówki z Revolution, bo one są bardzo fajne, trwałe i bardzo fajnie je się rozprowadza po ustach. I ma ona też y, taki odcień, jest bardzo podobna też do tej z Primarka, którą mam. Y, ta myślę, że jest chociaż troszkę jaśniejsza, ta z Revolution. I ma ona y, właśnie taki odcień. Bardzo lubię ją, tak jak mówię, jak widać. One naprawdę bardzo fajnie się po ustach rozprowadzają. Kolejną konturówką, już ostatnią, którą mam i było to takie duo, ale to zaraz Wam pokażę. Jest to konturówka z... Aha, i sorry, nie powiem Wam, jaki to odcień, bo tak jak widzicie już po prostu y, nie ma żadnego napisu ani nic. Ale tak, mam tutaj jedną konturówkę z takich ostatnich, którą też kupiłam. Jest ona... Mm, ogólnie jest to Revolution Lover, ale nie wiem, czy to jest jakaś seria. I nie powiem Wam, jaki to jest odcień, bo było chyba na pudełku. No, ale y, mam ją jeszcze całą, chyba po prostu raz ją tylko temperowałam. I ma ona y, taki odcień, też bardziej taki, też taki nude, tylko że jest jaśniejszy. I do tego też jest y, ten właśnie taki lipstick. I on jest taki matowy, bardziej zmienia się w taki matowy. Też bardzo fajny. Też taki mój kolor i tak, tak się prezentuje właśnie to duo. Też bardzo mi się ono podoba, naprawdę. Ja lubię produkty z Revolution do ust. I teraz może już przejdziemy sobie do błyszczyków. I tak, tutaj mam błyszczyk taki mały z Rare Beauty. I nie wiem, czy się nie mylę, jest to po prostu odcień zero K dwa. Nie mam już też tego pudełka, ale tak, miałam taką próbkę właśnie w boksie z Sephory. I nałożę go troszkę większą ilość, żeby Wam pokazać mniej więcej, jak on wygląda. Też bardzo fajny daje efekt na ustach. Bardzo właśnie mi się podoba ten efekt. Fajnie, że mogłam sobie ją wytestować, żeby wiecie, żeby zobaczyć, czy na przykład mi się sprawdzi ogólnie i żeby na przykład jak zdecyduję sobie kupić większą wersję, żeby zobaczyć, jak ona wygląda.
Także jeżeli chodzi o efekt, to naprawdę bardzo fajnie jest. Fajnie nawilża też usta. Fajnie też łączy się z innymi produktami do ust, właśnie takie jako wykończenie, albo też sam na usta. Także bardzo Wam polecam, fajnie ten produkt się sprawdza. I już ostatnim takim produktem, jeżeli chodzi o takie właśnie brązy, jest to y, błyszczyk z Sephory, jest to też moich ostatnich zakupów. Jest to odcień zero dwa i ma on dawać takie, takie y, nadać y, ust, ustom takie właśnie powiększenie i ma on też y, efekt takiego chłodzenia, bo też sobie go dzisiaj dawałam na usta. I Wam powiem, że błyszczyki z Sephory są naprawdę bardzo fajne. Taki on ma odcień. Mam go właśnie teraz aktualnie na ustach. Też się fajnie sprawdza, bardzo fajny. Tutaj mam taki błyszczyk z Victoria's Secret nawilżający, też bardzo fajny, fajnie taki gloss daje na y, ustach. Ja go używam sobie teraz na co dzień i też fajnie nawilża. Tutaj mam też jeden produkt, który jak skończę swoją taką pomadkę ochronną teraz, tą, którą aktualnie używam, to mam też pomadkę tutaj z Rituals i jest ona z S P F trzydzieści, także fajnie teraz będzie na lato. Jest ona z Shea Butter i Eukaliptus. S P F trzydzieści Protecting Lip Balm. Y, bardzo ładne opakowanie. Zobaczcie sami. I ona ma tutaj, y, i ona ma tutaj taki przycisk i ona sobie tak wyskakuje. I jest po prostu to taka pomadka bez żadnego y, koloru w sobie. Widziałam też inne. I tak, mm, będę ją sobie właśnie stosować teraz y, na lato. Bardzo ładne opakowanie. Jeszcze nawet nie używałam tej pomadki, ale tak jak mówię, że właśnie czekam, y, aż zużyję tą, którą aktualnie używam. Tutaj i jeżeli chodzi o takie błyszczyki, bardziej właśnie takie, jeżeli chodzi o takie kolory, mam tutaj y, błyszczyk z Kiko i jest to Lip Volume Plumping Effect Lip Cream. Jest on w odcieniu zero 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 jeden Tutu Rose i też Wam pokazuję. No, produkty z Kiko naprawdę fajne są. On bardziej taki mleczny odcień. Też bardzo mi się podoba. Fajnie wygląda na ustach. Też naprawdę bardzo fajny produkt. I już tutaj dwie ostatnie rzeczy. Mam tutaj błyszczyk z N A M. Jest to y, Latex Lip Gloss i jest to odcień, jest to numerek zero trzy Soft Touch. I on, tak jak widzicie, pewnie już go może też znacie, widzieliście w Rossmannie i tak dalej, y, takie y, drobinki w sobie.
On też właśnie daje fajne takie wykończenie na ustach. Już Wam y, pokażę. I on też fajnie tak jakby powiększa usta. I tak ma on właśnie w sobie takie y, drobinki, jak widzicie. I też ma efekt chłodzenia. Też go bardzo lubię. I mam tutaj już ostatni produkt, y, jeden z moich ulubionych, który sobie aplikuję na przykład samego, albo też przy, y, przed innymi produktami. Jest to ten y, Too Faced Lip Injection, Injection Maximum Plump. Ja mam w takim kolorze, są też w innych kolorach. I już Wam pokażę, ma on taki aplikator i on naprawdę powiększa usta. Jest to już mój drugi produkt, jeżeli właśnie chodzi o te Lip Injection. Miałam wcześniej taki przezroczysty, teraz mam ten. I jeżeli chodzi o powiększenie ust, to on naprawdę powiększa usta i naprawdę nie jest to ściema, ale musi, musielibyście sobie wytestować na swoich ustach, bo czytałam też różne opinie, że u niektórych po prostu on y, wprowadza jakąś reakcję i wiecie, na przykład po prostu usta puchną i tak dalej. Polecałabym nie wyjeżdżać tym produktem poza linię ust, bo może Wam jakoś właśnie jakaś reakcja być, czy spuchnąć, czy coś takiego. Y, wiadomo, że lepiej nie, ale u mnie on działa i jeżeli ktoś może sobie na takie produkty pozwolić, to bardzo Wam polecam. A więc tak, to by były moje wszystkie produkty do ust. Wiem, że nie jest ich dużo, ale y, mam ich piętnaście aktualnie, nie, y, sorry, szesnaście razem z tym. Ja jestem z nich zadowolona, nie wiem czy, y, pewnie i tak sobie kupię jakiś produkt do ust, jak pojadę do Polski. Tak jak widzicie, bardzo lubię właśnie takie odcienie nude, brązów i tak dalej. Także tak, jeżeli Wam się podobał ten filmik, to zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Podzielcie się może swoimi jakimiś ulubionymi produktami do ust. Fajnie, właśnie zawsze jakieś polecajki, czy coś, może ktoś inny sobie podpatrzy jakieś produkty do ust. Także tak, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!